No! To już było pierdolnięcie na sto dwadzieścia metrów. Taki szary w piżamie, nie? Dostał w buta. Widziałem, że mu kulka zaczęła spadać i mu tylko w nogę zdołała trafić. Już na y, granicy zasięgu w buta dostał. <laughs> Ale jaja. Mam nadzieję, że ta kamera to złapała. O nie. No znowu nie działa.
Idę sobie też popolować, kurwa, bo nogi mi zdrętwiały.
He, jeden typ moje kulki już do szapki łapie.
Cześć wszystkim, z tej strony SaS.
Uwaga, uwaga, kolego.
Dzisiaj mam do zaprezentowania Wam strzelanie, które odbyło się na bunkrze Wojkowice trzynastego października dwa tysiące dziewiętnastego roku.
Przepuśćmy.
Dopiero teraz na początku ro-, roku dwa tysiące dwudziestego zbieram się do kupy, organizuję czas i chęci, aby poskładać ten materiał.
Ja tu ze snajpą, wiesz?
Pierwsze dwie rundy to były bardzo szybkie deathmatche, w których po jakimś czasie organizator wyłącz-, wyłączał respawn.
Ja widzę, widzę. Snajp.
Schował się za tą,
Pierwszą rundę zupełnie pominę, ponieważ wdrapałem się w niej na wieżę i uznaję, że ta pozycja była za bardzo defensywna. Nie miałem możliwości za dużych wspierania ogniem, e, z daleka, e, swoich sojuszników.
Widzę, widzę.
E, runda była na tyle krótka, więc praktycznie do samego końca zostałem na wieży i nic zbytnio się nie działo. Ale pozdrowienia tutaj dla kolegi w W Z C, który przez całą rundę stał ze mną na tej wieży i pomagał mi spotować cele. Druga runda też była bardzo króciutka, a ja w trakcie niej nie umiałem dogadać się ze swoją snajperką. Pudło, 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 ale nie poddawałem się, strzelałem dalej.
Tutaj oddałem bardzo dużo strzałów w jeden cel, ale było bardzo daleko. Przestrzał i prześwit był bardzo mały, ograniczały mnie deski. Myślałem, że gościu już się nie, zupełnie nie przyznaje do trafień, ale w końcu trafiłem. Tak długi czas skupienia na jednym celu zdezorientował mnie, przez co ktoś mnie przez ten czas namierzył i mnie wysłał na respa.
Widzę, widzę. Na wieży tam! Na dole. Dobra, widzę. Skręcają mi tam przed nim kulki w lewą stronę.
Po powrocie z respa oddałem tylko kilka strzałów, między innymi ten, gdzie wiatr zniósł mi kulkę w, le w lewo. Tego dnia było wietrznie.
Czekaj.
No i nareszcie trzecia runda. W trzeciej rundzie obrońcy bronili fortu na wzgórzu, a my atakowaliśmy spod wzgórza. Wróg nad nami miał ogromną przewagę fortyfikacji, jak i wysokości terenu. Na początku rundy nie umiałem się odnaleźć, oberwałem kilka kulek, ponieważ ten tryb grałem na bunkrze Wojkowice pierwszy raz i nie znałem kompletnie pozycji na dole, w których mógłbym ewentualnie postrzelać do przeciwników, ale jak się odnalazłem, zacząłem już normalnie fragować.
Dostałem.
A few moments later.
Dostał! Ha! Nie, siedzi tam. Dobra, widzę, przesunął się na prawo. Dostał. Dostał, ale nie kurwa przy Terminatorze chyba. Widać, że go jebło, bo od razu się schował, wiesz? Taki tik zrobił. Dostał. Poprawiłem go.
A few moments later.
No.
Jak masz fort u góry, nie?
No.
Dwóch tam jest, jednego zdjąłem.
Tamten.
No tak, potrzebuję jeszcze kogoś do...
Ja mam zasięg do spodu tam jakby do góry.
No to chodź podejść bliżej, ja też tam podszedłem tam pod całą górkę.
Dobra, idę stąd.
Jednego zdjąłem, ale drugi potrzebuję.
Stąd zdjąłem trzech. Dobra, widzę klienta. Dostał. Dostał.
Tak?
No.
A jest.
O ty kutwo. A, widzę cię skąd strzelasz.
I tutaj popełniłem poważny błąd. Zamiast wymieniać się kulkami ze snajperem, który miał mnie w zasięgu, powinienem wycofać się i zmieniać pozycję. Dopiero w czwartej rundzie dowiedziałem się, jak mocną pozycję ten snajper zajmował.
Stamtąd walisz.
Stamtąd walisz, cwaniaczku. To już ci oddajemy. No wychyl, wychyl. No wychyl, co się boisz? No wychyl. A, wychylasz teraz. Dostał!
I jeszcze raz poszedłem na respa, wróciłem do walki i runda się skończyła. Czwarta runda była prześwietna. Mocna pozycja pod wieżą obok naszego respa. Przeciwnicy jak na dłoni, w zasięgu około stu metrów od mojego stanowiska. Masę strzałów, masę trafień. Niestety większość rundy mój Scopecam nie był włączony, przez co bardzo ubolewam. Natomiast pokażę Wam, co udało mi się nagrać.
Ile tam będzie do, tam, do tych murków, gdzie oni tam są, ze sto metrów?
No coś koło tego, osiemdziesiąt do stu.
Nie mam celu.
Około trzydzieści minut strzelania spod wieży wraz z jednym snajperem.
Nie, po prostu się nikt nie wystawia fajnie.
Zauważyłem ostatnio na strzelaniach, że współpraca dwóch snajperów to jest złoto.
Znaczy widzieć to widzieć, a trafić to jest co innego.
A few moments later.
Po dwudziestu minutach strzelania, dużej ilości trafień, ogarnąłem w końcu, żeby Scopecam z-, zaczął działać. E, miałem uszkodzony tego dnia kabel do ładowania Scopecama, dlatego cały czas mi się rozłączało ładowanie, przez co Scopecam się wyładowywał i straciłem strasznie dużo ujęć, ale na szczęście udało się nagrać to, co Wam teraz pokażę.
Do...
To już było sto dwadzieścia metrów. Taki szary w piżamie, nie? Dostał w buta. Widziałem, że mu kulka zaczęła spadać i mu tylko w nogę zdołała trafić. Już na y, granicy zasięgu w buta dostał. <laughs> Ale jaja. Mam nadzieję, że ta kamera to złapała. O nie. No znowu nie działa.
O. Ja cyka, że oni nam wchodzą. Dobra.
Kurde, obok ramienia. Ale dostał! Aż było szmatę słychać.
Porównaniu do nas, jak my napierdalaliśmy w tą stronę, no to dobrze pokoju tam kurwa siedzą i
No. Toż tu walnął w ten.
I cisza. Kurwa.
Dostał.
Dobra. Idę sobie też popolować, kurwa, bo nogi mi zdrętwiały.
He, jeden typ moje kulki już do szapki łapie.
O! Kurwa, od biegania tam takiego kwasu, nie? Tylko zakwasy nie zbieramy. Kurwa, zastanawiam się, czy tam od lewej strony ich nie sflankować. To nie wiem, bo myśmy chyba tylu tam tego respa to na tym flankować, czy co? Tak, nie organizator to jak, jak chciałem się tam wejść.
No tego się nawet nie zrobili.
Ja się chciałem tam iść pod płot, tam na starym respie. Tam dwóch chłopów się przejść i dojść do przodu, bo oni kurwa odpal pod wodę. Tam dwóch chłopów się przejść i dojść do przodu, bo oni kurwa odpal pod wodę. Tak, dużo osób się tam na lewo stronie. Oni bardziej tą górą atakują.
Jeden snajper się na mnie skupił.
A few moments later.
No i to tyle z czwartej rundy. Na szczęście udało się coś nagrać. Piątą rundę zupełnie pominę, ponieważ nic się zbytnio tam nie działo, a materiał już jest zbyt długi. Jedynie pokażę Wam fragment, jak wrogi snajper, którego należy wyróżnić, weszedł pod wieżę, przekradł się przez cały teren, weszedł pod wieżę i stamtąd eliminował naszą stronę, a ja niestety nie mogłem nic z tym zrobić.
Ty dostałeś, ktoś mówi pod spodem. Jakiś wróg chyba jest pod spodem. Chyba wróg jest pod spodem.
Nie no, ja tam przed chwilą byłem, to nikogo.
Ale strzela do naszych stamtąd.
Do naszych? To patrz. Tam na dole jest wieży.
Wrogi snajper natłukł z tego miejsca strasznie dużo naszych.
I nie ma wejścia do bunkra.
To wszystko w dzisiejszym materiale. Dziękuję za uwagę. Zachęcam do komentowania i zostawiania lajków pod filmem i oczywiście subskrypcji mojego kanału. Więcej filmów na pewno pojawi się w roku dwa tysiące dwudziestym. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, cześć.
Dostałem.